Czy nadużywamy antybiotyków? Do 2015 roku trwa program ministerialny, którego efektem ma być większa świadomość efektów ubocznych zbyt częstego ich stosowania. Lekarze przypominają, że antybiotyki nie bronią przed wirusami, a ich nadużywanie jest niebezpieczne. Sprzyja to bowiem rozwojowi drobnoustrojów odpornych na ich działanie i powoduje wyniszczenie ochronnej flory bakteryjnej w organizmie.
Problem nadużywania antybiotyków to w zasadzie aktualny i bardzo alarmujący problem nie tylko Polski, ale jest to problem ogólnoświatowy. I wiadomo jest, że nadużywanie antybiotyków prowadzi do wydłużenia leczenia, zwiększenia śmiertelności, ryzyka większych powikłań w przypadku hospitalizacji, oczywiście w pewnych wypadkach również zwiększenia kosztów leczenia.
Nadużywanie antybiotyków przez Polaków skłoniło Ministerstwo Zdrowia do wprowadzenia Narodowego Programu Ochrony Antybiotyków, który obowiązuje do 2015 roku.
Głównym efektem działania tego programu ma być zmniejszenie nadużywania antybiotyków. Generalnie infekcje, mogę mówić o dzieciach, bo jesteśmy w szpitalu dziecięcym, generalnie infekcje wywoływane są przez wirusy. Antybiotyki na wirusy nie działają. Zatem w wielu przypadkach antybiotyk jest mało tego, że niekonieczny, to po prostu szkodliwy. I tam, gdzie można leczyć się objawowo, to takie leczenie należy zastosować.
Leczenie objawowe i owszem jest konieczne, ale z tym nie należy przesadzać. Jak radzą specjaliści, nie powinno się leczyć przeziębienia antybiotykami tylko po to, żeby pozornie szybko dojść do siebie. Takie postępowanie uniemożliwia organizmowi próbę samodzielnej obrony i w przyszłości może się na człowieku zemścić.
Bardzo przestrzegam przed stosowaniem antybiotyków samodzielnie przez rodziców, bo często mają leki niewykorzystane przy poprzedniej infekcji i przy banalnej gorączce u dziecka natychmiast włączają leki, te, które posiadają w domu. Na pewno należy się skontaktować zawsze z lekarzem, który oceni, czy dziecko wymaga antybiotyku, czy nie.
Zapytaliśmy olsztyniaków, czy stosowanie antybiotyków na przeziębienie to dobry pomysł.
Antybiotyku na lekkie przeziębienie nie jest chyba dobrym pomysłem, no bo odporność nam się pogarsza, tak?
Nie. Nie, ja nie stosuję, wolę cytrynę, jakąś cebulę, cokolwiek, tak?
A dlaczego?
No po co takie antybiotyki od razu? Przecież to jest odporność, później się zmniejsza u dzieci.
Raczej nie. Osłabia organizm, w przyszłości uodparnia się na antybiotyki. Mogą być większe problemy w przyszłości niż korzyść z tego, że zastosujemy go teraz.
Czasami tak, ale nie zawsze. No.
To jest taka, że tak powiem, decyzja dwubiegunowa. Z jednej strony dobrze, z drugiej strony nie bardzo, bo niestety antybiotyki zabijają także i dobre kultury bakterii i nasz układ immunologiczny na tym też cierpi.
Nie, nie, żadnych nie stosuję antybiotyków, raczej mleko gorące, czosnek, miód.
A pan co o tym myśli?
Witamina C, o, witamina C.
A pan co myśli o stosowaniu antybiotyków na przeziębienie?
Proszę panią, to jest bardzo poważny problem.
Z czym?
Przyjmując antybiotyki, możemy zachorować na coś gorszego i wtedy nie będą pomagać nam. Staramy się leczyć, tak jak małżonka powiedziała, cebulą, czosnkiem, mlekiem, miodem. No i przede wszystkim nogi parzyć.
Bardzo zły. Przecież na przeziębienie takie podstawowe, jeżeli ktoś jest mocno niechory, no to się stosuje syropki, ewentualnie tak jak ja pamiętam, wie pani, ja już nie jestem taka młodziutka, to pamiętam, babunia syropek z cebulki robiła i przechodziło. A po co antybiotyk na kaszel? Niepotrzebne to jest zupełnie. To jest tylko po prostu przez lekarzy naciągnięcie pacjenta na pieniążek.
Oporność bakterii na antybiotyk skutkuje produkcją coraz mocniejszych specyfików, ale takie możliwości powoli ograniczają się. Fachowcy alarmują, że nadużywanie antybiotyków może skończyć się tym, że przestaną być skuteczne. W jakim przypadku więc antybiotyk stosować? Tylko wtedy, gdy lekarz nie widzi innej możliwości. Ważne też, żeby nie ulegał presji proszącego o nie pacjenta. I kolejna ważna kwestia, dobry lekarz zleci badania, by upewnić się, jaka bakteria zaatakowała i czym ją zwalczyć. W przeciwnym razie pacjent nafaszeruje się nieodpowiednim lekiem, pochoruje się jeszcze bardziej, a potem będzie musiał przyjąć kolejny antybiotyk.
Statut Gminy Miejskiej Ostróda informuje, że mogą być tworzone jednostki pomocnicze, czyli rady osiedla oraz stosownie do potrzeb lub tradycji inne jednostki pomocnicze. Na terenie Perły Mazur działają dwie rady osiedlowe, na osiedlu drwęckim oraz plebiscytowym. Na tym drugim właśnie zakończyła się kadencja obecnej rady.
Ponieważ upłynęła kadencja poprzedniej rady i 20 lutego odbędą się ponowne wybory, wybierzemy nową Radę Osiedla. Rada Osiedla w tym wypadku składa się z 15 osób. Pierwszy termin zebrania przewidziany jest na godzinę 18:30. W wypadku braku kworum następny termin to jest godzina 19. Wymagane kworum dla tych wyborów stanowi czterokrotność miejsc w Radzie, czyli czterokrotność 15 osób, czyli minimum 60 osób musi wziąć w wyborach udział, aby one były ważne i można było wybrać tę Radę.
W wyborach do rady mogą kandydować mieszkańcy na stale zamieszkujący osiedle plebiscytowe oraz wpisani na stałe do rejestru wyborców.
Rada jest takim organem pomocniczym dla Rady Miejskiej. Jej głównym zadaniem jest Jest działanie na rzecz lokalnej społeczności, na rzecz osiedla, wspieranie i tego osiedla przed organami samorządowymi, dbałość o interesy mieszkańców i całego osiedla. To jest główne, podstawowe zadanie. Ma ona również za zadanie pomoc organom takim jak Rada Miasta w funkcjonowaniu i działaniu.
Rada Osiedla jako organ pomocniczy wskazuje także, na co warto z budżetu miasta przeznaczyć środki finansowe. Mieszkańcy innych osiedli również mogą złożyć wniosek do Urzędu Miasta o utworzeniu rady na swoim osiedlu.
Każdego dnia wyjeżdżają ratować ludzkie życie. Średnio na dobę jeden zespół wyjeżdża około 8 razy. Karetki, w których pracują, śmiało można nazwać szpitalem na kółkach. Są one wyposażone w urządzenia niezbędne do ratowania ludzkiego życia, jak chociażby Lukas, który jest dodatkowym mechanicznym ratownikiem.
Pomaga nam podczas masażu klatki piersiowej. Może to uwolnić ręce ratownika, ponieważ w zespole jeździ dwóch ratowników plus kierowca. Uwalnia to jedną osobę, która w tym czasie może zajmować się innymi rzeczami, takie jak uzyskanie dostępu do naczyniowego, podawanie leków, podłączenie kroplówki czy podłączenie monitora.
Ponadto karetka wyposażona jest w sprzęt przydatny do transportu pacjenta, jak na przykład krzesełko kardiologiczne.
Krzesełko z rączkami, z obydwu stron, dzięki którym pacjenci, którzy samodzielnie nie mogą chodzić, mogą być zniesieni z trudno dostępnych miejsc czy z klatki schodowej przez zespół ratownictwa.
Takich nowoczesnych karetek w elbląskim pogotowiu jest 5. Ich zakup był możliwy dzięki realizacji transgranicznego projektu Litwa-Polska-Rosja. Dzięki temu został zakupiony nie tylko najnowocześniejszy sprzęt, ale także zmodernizowana została cała baza pogotowia. Zastosowane zostały również nowe rozwiązania telefoniczne.
Transport sanitarny w Elblągu, słucham.
To jest bardzo duże ułatwienie dla ratowników, zarówno sprzęt, jak i ten system teleinformatyczny, nowe samochody, ale również warunki socjalne. Wszystko to jest bardzo, bardzo istotne w naszej pracy.
Generalny remont przeprowadzono również w garażach, gdzie stacjonują karetki. Podłączone zostało ogrzewanie, a to, jak podkreśla dyrektor szpitala, również bardzo ważne.
Tam się mieści sprzęt, tam się mieszczą karetki, tam pod dachem w końcu w dobrych warunkach, gdzie samochody mogą być ładowane, gdzie samochody wyjeżdżają, przechowywane są w ciepłych warunkach, w związku z tym kierowcy również wyjeżdżają wtedy w karetkach, które nie trzeba rozgrzewać. Jest to niezmiernie istotne.
Cała inwestycja kosztowała ponad 9 120 000 złotych. Lwią część tej kwoty pochłonęły prace budowlane, remont bazy przy ulicy Orzeszkowej oraz modernizacja sali konferencyjno-szkoleniowej.
Można powiedzieć, że nakłady na inwestycje budowlane stanowiły największy element tego projektu. Niemniej wyposażenie w sprzęt medyczny Tylko że już rozbity na większą ilość jednostek zakupowych, no również stanowił znaczącą wartość, bo myślę, że ponad 50%.
Dzięki tej potężnej inwestycji elbląska baza ratownictwa medycznego spełnia najwyższe europejskie standardy.
W tej chwili jesteśmy jedną z najnowocześniejszych jednostek w naszym kraju. Pewnie w ciągu 5-6 lat to zacznie się starzeć, ale myślę, że przez te 5 lat naprawdę jesteśmy tak wyposażeni, że nie należy tu za bardzo przewidywać jakichś inwestycji.
To był pierwszy międzynarodowy projekt realizowany przez Wojewódzki Szpital Zespolony. Jednak dyrekcja szpitala nie zamierza poprzestać na jednym i już szuka kolejnych placówek do współpracy.
Mimo ogólnopolskich protestów rolników podczas targów Arena Agro kryzysu nie było widać. Zwiedzający pojawili się w znacznej ilości, zanim wszyscy wystawcy zdążyli się rozstawić. Mimo że dla Ostródzkiej Areny nie były to pierwsze targi o tematyce rolnej, to dla Polskiej Izby Gospodarczej Maszyn i Urządzeń była to edycja numer 1.
Wystawców jest ponad 100 firm i można powiedzieć, że jest to, że tak powiem, reprezentacja pełnej branży, bo mamy od najprostszych maszyn poprzez największe maszyny typu kombajny, opryskiwacze samojezdne, jak również są przedstawiciele firm chemicznych i nasienniczych.
Polska Izba Gospodarcza zdecydowała się na organizację targów za namową lokalnego dystrybutora maszyn i urządzeń rolniczych z pobliskich Lichtajn, który w arenie dla zwiedzających zagospodarował przeszło 1500 m2, na których zaprezentował ciągniki, kombajny oraz maszyny rolnicze.
Jak Państwo wiecie, takich imprez jest bardzo dużo. Są jakieś tam dożynki powiatowe, nawet rolnicy czy robią parafialne wystawy. Tego jest bardzo, bardzo, bardzo dużo. Natomiast ja zawsze tak myślałem i tym bardziej do wykorzystania były te obiekty tu w Ostródzie, żeby zrobić raz w roku wystawy, jeśli chodzi tu o nas, ale coś konkretnego, coś dużego, coś pokazać, cały asortyment naszych maszyn, które mamy w sprzedaży.
Termin targów wybrano tak, aby odbyły się one w czasie, gdy rolnicy są jeszcze przed wiosennymi pracami polowymi oraz przed składaniem wniosków o unijne dofinansowanie.
Środki, tak jak w poprzednim okresie programowania, będą również i w przyszłym okresie na lata 2014-2020. One będą i w regionalnych programach, ale i w resortowych. Natomiast dzisiaj jeszcze o szczegółach trudno powiedzieć. Wczoraj praktycznie uzyskaliśmy wiadomość, że regionalny program operacyjny został zatwierdzony przez Komisję Europejską, natomiast programy te sektorowe, środowiskowe, rozwój obszarów wiejskich jest cały czas jeszcze w dyskusji z ministerstwem.
Arena Agro Ostróda ma na stałe wpisać się w kalendarz Polskiej Izby Gospodarczej Maszyn i Urządzeń Rolniczych, która w kraju organizuje jeszcze w tym roku dwie wystawy w zachodniej części Polski.
Jak zagospodarować tak zwaną Górkę Jasia na Zatorzu? O tym rozmawiano podczas konsultacji społecznych, które odbyły się 10 lutego w Olsztyńskim Zespole Szkół Ekonomiczno-Handlowych. Mieszkańcy osiedla obejrzeli prezentację dotyczącą możliwego urządzenia zatorzańskich nieużytków i rozmawiali z przedstawicielami władz miasta o swoich propozycjach i wątpliwościach.
Ten teren dla mieszkańców tego miejsca bardzo ważny, tego rejonu miasta jest zaniedbany. No, próbujemy wypracować taką koncepcję, która wyjdzie naprzeciw oczekiwaniom jak największych grup społecznych, czyli i dla dzieci, i dla młodzieży, i dla osób starszych, czyli i miejsca wypoczynku, i miejsca aktywnego wypoczynku, z wykorzystaniem oczywiście walorów naturalnych, z uszanowaniem zieleni, która w tym terenie w tej chwili istnieje.
Górka Jasia, czyli tereny Zatorza u zbiegu ulic Jagiellońskiej i Poprzecznej, od wielu lat służą mieszkańcom jako miejsce spacerów i zabaw dziecięcych. Niestety przestrzeń nie prezentuje się zbyt pięknie. Władze miasta w oparciu o sugestie mieszkańców Zatorza chcą przekształcić te nieużytki w przestrzeń rekreacyjno-wypoczynkową. Według wstępnych planów na terenie Górki Jasia miałby znaleźć się m.in. plac zabaw dla najmłodszych, skatepark z widownią, siłownia na powietrzu, przestrzeń do wypoczynku nad oczkiem wodnym wraz z naturalną altaną, a także zjazd saneczkowy. Pomysł i przedstawiony projekt przypadł do gustu mieszkańcom osiedla.
Naprawdę wygląda bardzo fajnie i tak jak wypowiadałem się tutaj wcześniej, będzie to służyło mieszkańcom w każdym wieku i praktycznie o każdej porze roku.
Teren zielony, teren wypoczynku, taki teren rekreacyjny, te altany wszystkie, które są proponowane, te takie podesty, bardzo fajnie, no ale oczywiście nie chcielibyśmy, żeby były tam drogi rowerowe, bo to byłoby takie wielkie niebezpieczeństwo, szczególnie dla dzieci małych.
To była masakra. Fajnie, że coś zaczyna się dziać.
Konsultacje społeczne to pierwszy krok, żeby uczynić Górkę Jasia nowoczesną i zadbaną przestrzenią rekreacyjno-wypoczynkową. Kolejnym etapem będzie przygotowanie dokumentacji projektowej, które zostało zaplanowane na czerwiec 2015 roku.
Na deskach u Sewruka można stanąć oko w oko z historią. Matnia, sprawa elbląska to spektakl inspirowany wydarzeniami sprzed 66 lat. W nocy z 16 na 17 lipca spłonęła hala produkcyjna zakładów mechanicznych Zamech.
Spektakl niezwykle ważny dla miasta, dla mieszkańców, dla naszej historii. Spektakl mówiący o tragicznych wydarzeniach z 1949 roku. Tragicznych poprzez system władzy, który wówczas funkcjonował i wyroki, które zostały wydane na niewinnych ludzi.
Pod zarzutem sabotażu aresztowano ponad 100 osób. Większość z nich nie miała związku z zakładami mechanicznymi. Ich zatrzymanie miało charakter polityczny. W roli głównego bohatera, Janka Masłowskiego, zobaczymy Piotra Szejna.
Pierwowzorem w spektaklu Matnia głównej roli jest pan Olejniczak, czyli postać, która faktycznie istnieje. Główny bohater zmaga się z tym, co go spotyka.
Zaczynamy jeszcze raz od początku. Opowiadaj życiorys.
Tylko po kolei, ze szczegółami.
Tyle razy już powtarzałem. Nie potrafię nic dodać.
Im szybciej je sobie przypomnisz, tym lepiej dla ciebie.
Chciałem serdecznie zaprosić na spektakl Matnia, sprawa elbląska. Jest to spektakl, który mówi o historii, która zdarzyła się nie tak dawno temu, dotyczy nas tutaj, Elblążan. Jest mocny, daje do myślenia.
W tym miesiącu odbędą się tylko dwa spektakle, 21 oraz 22 lutego. Szczegóły znajdą Państwo na stronie Elbląskiego Teatru.